Panie Marszałku, Panie Ministrze, wiele tu dzisiaj padło prawdziwych słów o kondycji górnictwa węgla kamiennego w Polsce. To już kolejna taka poselska skarga w ostatnich tygodniach na kompletny brak działań i decyzji rządu P O P S L wobec sektora gospodarki, który jest kluczowy dla bezpieczeństwa energetycznego w Polsce. Dalsza inercja rządu wobec dramatycznej sytuacji na Śląsku jest nieodpowiedzialnością i przysłowiowym igraniem z ogniem. Górnicy, panie ministrze, tego nie wytrzymają, ponieważ zapaść w górnictwie uderza bezpośrednio w nich i w ich rodziny. Proszę powiedzieć, dlaczego na Śląsku może skutecznie działać konkurencja? Dlaczego z przejętych przez zagraniczny kapitał polskich kopalniach i zakładach przygórniczych można czerpać zyski, a zarządy największych przedsiębiorstw górniczych w Polsce nie potrafią skutecznie wdrożyć nawet swoich własnych planów restrukturyzacyjnych? Dlaczego rząd z takim opóźnieniem, doprowadzając górnictwo praktycznie do bankructwa, przystępuje do podejmowania działań interwencyjnych? Gdzie był rząd, kiedy do Polski wpływały statki pełne importowanego węgla? Jak dotąd ten rząd, czyli P O P S L, był zajęty jedynie wymianą kadr, czy też pospolicie zwaną karuzelą stanowisk w górnictwie. Dzisiaj węgiel zalega na hałdach, w kompanii węglowej wprowadza się przestoje. Górnicy tracą na zarobkach. Dopiero w kampanii do Parlamentu Europejskiego pan premier Tusk budzi się z letargu i przyjeżdża na Śląsk. Składa obietnice, tylko że w te obietnice już naprawdę nikt nie wierzy. Panie ministrze, kiedy wreszcie przedstawicie ratunkowy, kompleksowy program naprawczy dla górnictwa? Chciałabym też zapytać, jakie są zamiary rządu, czy też z kompanii węglowej, Katowickiego Holdingu Węglowego, przepraszam, w, w ramach których pracuje jedyna już w Zagłębiu, ostatnia, stojąca na skraju bankructwa kopalnia Kazimierz Juliusz. Czy wobec niej jest jeszcze jakiś plan ratunkowy, czy też wszelkie nadzieje na to, że pozostanie jedna, jedyna jeszcze w Zagłębiu kopalnia ma szansę na realizację? Dziękuję bardzo.
Dziękuję.